Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem, w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Moi drodzy, jakże wymowne i pouczające jest to dzisiejsze spotkanie ewangeliczne Pana Jezusa z apostołem Tomaszem, którego tradycja określa niewiernym Tomaszem. Trzeba jednak pamiętać, że wszyscy apostołowie mieli trudność z uwierzeniem, że staje przed nimi prawdziwie Chrystus, a nie tylko jakaś zjawa. Może to, drodzy, dla nas nawet lepiej, bo nie możemy ich posądzać, że łatwo poddali się jakiejś tęsknocie za swoim ukrzyżowanym mistrzem, że sobie to wszystko jakoś wymyślili. Jakże pomocne jest dla nas paradoksalnie niedowiarstwo świętego Tomasza. A może to nie tyle niedowiarstwo, co raczej szukanie, powiedziałbym, wiary pewnej, stabilnej, szukanie mocniejszego uzasadnienia dla swojej wiary. Przecież uczymy się w katechizmie Kościoła katolickiego, że wiara powinna być pewna, że nie można wierzyć ani naiwnie, ani zabobonnie, że trzeba szukać uzasadnienia dla swojej wiary. Święty Tomasz w tej dzisiejszej Ewangelii chce dotknąć Jezusa, chce potwierdzenia, że tu nie chodzi jedynie o duchową obecność Chrystusa, że to jest prawdziwe zmartwychwstanie, że Jezus jest obecny w ciele, choć w ciele przemienionym, przebóstwionym.
To Jego dotknięcie pozostaje dla nas wszystkich świadectwem. Dzięki temu świadectwu możemy także i my zrozumieć, na czym polegało zmartwychwstanie Chrystusa. Zobaczmy, że Pan Jezus pozwala się dotknąć Tomaszowi, ale jednocześnie mówi do niego: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. To nie jest upomnienie ani reprymenda. Chrystus chce tylko podkreślić, że Tomasz, podobnie jak inni apostołowie, świadkowie zmartwychwstania, miał taką szczególną łaskę dotknięcia się Jezusa. Więcej, nawet z Nim jadł. Natomiast ci wszyscy, którzy uwierzyli świadectwu apostołów, choć nie widzieli Jezusa, są obdarzeni szczególnym błogosławieństwem, mówi Pan Jezus. Także w tym sensie, że bez tego błogosławieństwa, bez pomocy łaski Bożej nie moglibyśmy prawdziwie uwierzyć. W ten sposób, moi drodzy, potwierdza się, że wiara jest zawsze łaską. Tak nas uczy teologia. Wiara jest łaską, że jej uzdrawiająca moc płynie z faktu, że to ostatecznie Chrystus uzdrawia. Chrystus daje wiarę. Nie można sobie jej tak wziąć, nie wiem, jak na bazarze, w sklepie, kupić. Często zastanawiamy się, że w jednym domu, w jednej rodzinie syn wierzący, córka niewierząca, czy odwrotnie, rodzice wierzący, niewierzący. No właśnie to potwierdza tę tezę. Wiara jest łaską, jest darem darmo danym od Boga. Chrystus przychodzi z tym darem wiary do każdego z nas, ale są tacy też, którzy tę łaskę odrzucają, odrzucili w swoim życiu i dzisiaj żyją tak, jakby Boga nie było, jakby On nie istniał. Moi drodzy, kardynał Józef Józef Ratzinger, późniejszy papież Benedykt szesnasty, napisał: wszyscy jesteśmy Tomaszami, niedowiarkami. Ale podobnie jak on, wszyscy możemy dotknąć otwartego serca Jezusa. Możemy wyznać naszą wiarę, Pan mój i Bóg mój, i głosić orędzie miłosierdzia wypływające z tajemnicy paschalnej Jezusa, napisał papież Benedykt. Moi drodzy, dzisiaj właśnie Niedziela Miłosierdzia. Trudno o niej nie wspomnieć. Krótko powiem o historii. Dzień dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku był pierwszą niedzielą Wielkiego Postu. W Kościele Wschodnim obchodzono wówczas tak zwany Dzień Ikony. W klasztorze w Płocku młodziutka siostra drugiego chóru ze Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia, siostra Faustyna Kowalska, ma pierwsze objawienie Jezusa Miłosiernego. Tak, tak, w Płocku, nie w Krakowie, nie w Łagiewnikach, w Płocku były pierwsze objawienia Jezusa Miłosiernego siostrze Faustynie. Chrystus każe jej wówczas namalować obraz z podpisem Jezu, ufam Tobie.
Żąda też, aby ten obraz, który wymalujesz pędzlem, był uroczyście poświęcony w pierwszą niedzielę po Wielkanocy. Ta niedziela ma być świętem miłosierdzia. To nie życzenie, zobaczmy, lecz nakaz, pewien imperatyw. W swoim dzienniczku siostra Faustyna pisze wówczas o tym święcie, pisze w dzienniczku aż czternaście razy, co świadczy o jego ważności i częstym Jezusowym, Jezusowym przynaglaniu, żeby zostało ono wprowadzone w całym Kościele. Sam Jezus nazywa je ostatnią deską ratunku dla świata. Ale też jest pewne nawiązanie do dzisiejszej Ewangelii w dzienniczku świętej Faustyny. W jednym z objawień skarży się Pan Jezus siostrze Faustynie, mówiąc tak: nieufność dusz rozdziera wnętrzności moje. Pomimo niewyczerpanej miłości mojej nie dowierzają mi. Nawet śmierć moja im nie wystarcza. Jakże te słowa objawienia współbrzmią ze słowami dzisiejszej Ewangelii, w której Pan Jezus wyrzuca niewiarę i nieufność Tomaszowi. Ta niewiara i nieufność musiała bardzo zranić Chrystusa, skoro upomniał Tomasza słowami: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Gdy początkowo niedowierzający Tomasz przekonał się naocznie, iż Jezus prawdziwie zmartwychwstał, to zawołał: Pan mój i Bóg mój. A ty co dzisiaj, drogi bracie i siostro, który tego słuchasz, powiesz Panu i Bogu? Czy prawdziwie uwierzysz? Czy korzystasz z łaski Bożego miłosierdzia, choćby przystępując regularnie do sakramentu pokuty i pojednania? Czy starasz się być miłosiernym dla swoich bliźnich? Pamiętajmy, że niewiara i nieufność bardzo ranią przepełnione miłosierdziem do ludzi serce Pana Jezusa. Nie bądźmy zatem niedowiarkami. Nie traćmy ufności w nieskończone miłosierdzie Boże. Niech naszą najczęstszą modlitwą będzie choćby ta krótka modlitwa, krótki akt strzelisty. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Odmawiajmy, drodzy, najlepiej codziennie koronkę do miłosierdzia Bożego, tak jak siostra Faustyna. Bądźmy apostołami Bożego Miłosierdzia. A wpatrując się dzisiaj w obraz Chrystusa Miłosiernego, pomódlmy się, polecając dziś nas, nas samych, naszą Ojczyznę i cały świat, powtarzając za Ojcem Świętym, świętym Janem Pawłem drugim akt zawierzenia świata miłosierdziu Bożemu, który on w Łagiewnikach kiedyś wypowiedział. Boże Ojcze Miłosierny, który objawiłeś swoją miłość w Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym, Pocieszycielu. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki i zmartwychwstania Twego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.